Wydawało mi się, że właśnie to był projekt y, poza wszelką polityką. Projekt, który miał być zdroworozsądkowy. Ratujmy nasze jeziora, ratujmy to, co jest piękne. A okazuje się, że jednak y, chyba nie jest tak, jak było pięknie mówione, jeszcze, mówiono jeszcze przed kwietniem, y, bo teraz dowiadujemy się, że projekt jest zagrożenie, że ten projekt będzie realizowany. Wiadomo, o szczegółach może teraz nie będę mówił, bo to byśmy dość długo musieli mówić, ale projekt mówił bardzo prosto. Jeżeli będzie woda w zbiornikach pokopalnianych, hydrologia pozwoli na to, że podciśnienie powoduje, spowoduje, że ta woda pójdzie do góry. W ten sposób poziom wód w naszych jeziorach, jeziorach się podniesie. Nie będziemy pompować wody z Warty, jeżeli będzie bardzo niski poziom, bo to będzie zagrażać w ogóle życiu ekologicznemu całej, całej Warty. To jest charakterystyczne dla jeziora rynnowego, jakie jest nasze jezioro Wilczyńskie, jest jeziorem rynnowym, polodowcowym. I czasami jest spadek wód, rzeczywiście następował, bo nawet historia mówi, że był niski poziom wód, potem zbyt wysoki, rozlewało się to wszystko, ale to, co się dzieje powiedzmy od lat dwudziestu, woda w jeziorze opadła ponad sześć metrów na lustrze. To dla ciekawości powiem Państwu, że nie mamy pięćdziesiąt procent jeziora Wilczyńskiego. Jezioro Wilczyńskiego, które posiadało pierwszą klasę czystości, obecnie jest w drugiej klasie czystości, ale najgorsze jest to, że podzieliło się, podzieliło się na cztery, w niektórych przypadkach może i nawet i na pięć, bo to się tak to zmienia. To, to dla nas było coś strasznego. Widzieliśmy e, zagładę, nas to przerażało, dlatego były te pierwsze projekty, pierwsza nadzieja na taka, w którym mieliśmy już rozstrzygnięty przetarg w dwa tysiące dziesiątym roku. Projekt upada, nie ma. Następna nadzieja, dwa tysiące piętnasty, opracowany projekt, dokładnie mamy, wiemy, jak będzie dopompowana woda, najpierw do jeziora Wilczyńskiego. Kolejne jakieś przeszkody proceduralne spowodowały to, że woda w naszym jeziorze, znów nie mamy wody. I teraz kolejny trzeci projekt, który ja sądziłem, że na pewno będzie, no list intencyjny, tyle osób się podpisuje, ponownie nie ma. Nie mamy ptaków, nie mamy roślinności, to co było dla nas codziennością. Nie mamy łąk ramienicowych również, który każdy mówił, że nie będziemy dopuszczać wody brudnej do jeziora Wilczyńskiego, ponieważ spowoduje to zagładę łąk, łąk ramienicowych. Nie poszła woda, nie mamy łąk ramienicowych.
Nie, nie poddajemy się, chociaż czasami już miałem taki już bezsilny byli, byłem. Natomiast mam bardzo wspaniałą grupę kolegów, samorządowców w Pobliskim Parku Krajobrazowym. Zawiązaliśmy stowarzyszenie i jako stowarzyszenie staramy się nawet przejąć część ważnych dla tego projektu. Jeżeli ktoś by nie chciał, to my zdecydowani jesteśmy działać. Zależy nam na tym bardzo, chociaż jak ja powiedziałem, Wilczyn ma dwa kościółki. Jeżeli projekt zostanie zrealizowany, ja w jednym i w drugim będę się przynajmniej przez pół godziny klęczał i dziękował za realizację projektu. To tak żartobliwie. <laughs>